Cześć kochani, witamy was w kolejnym starciu, czyli takiej serii, w której w sumie recenzujemy filmy. Staramy się przynajmniej coś o nich opowiedzieć, bez jakichś większych spoilerów.
Bardziej mówimy nasze odczucia niż jakieś nie wiadomo ciekawe rzeczy.
Czyli w sumie praktycznie za każdym razem powtarzamy te same słowa, tylko <laughs> trochę inaczej.
Tylko w stosunku do innego filmu. Ale nie no, staramy się dzielić naszymi odczuciami co do filmu. Nie jesteśmy jakimiś filmoznawcami, ale coś tam oglądaliśmy w swoim życiu, coś tam powiemy, potrafimy się wypowiedzieć, jak widać po moim aktualnym zdaniu, <laughs> więc coś tam dla was pogadamy.
Mi to w ogóle szczególnie ostatnio się coraz trudniej wypowiadać, bo przegryzam sobie bardzo policzki przez aparat. W każdym razie dzisiaj będziemy wam opowiadać o najnowszym filmie Kruk, czyli remake'u dość starego filmu Kruk. Nie, z którego roku, bo nie ma tego zapisanego.
83 chyba? Zaraz zobaczę.
To ten jest z 2024 i w głównej roli gra aktor ze słynnego rodu z, jak oni mają?
Skarsgårdów.
Skarsgårdów ogólnie. Powiem wam tak.
94 ty, to nie taki stary, 30 lat.
Co wam mogę powiedzieć o tym filmie? W ogóle ten film jest bardzo dziurawy fabularnie ogólnie. Postaci są bardzo średnio napisane,
Ta ich relacja też jest taka. <laughs>
Motywacje aktorów wyglądają jak połączenie w sumie nie wiem czego, bo raczej wygląda mi to jak emo hype i koleś, który jest po prostu pod wpływem różnego rodzaju substancji i który po prostu ma jakiś totalny odlot, który nie wiadomo z czego wynika.
Dziwnych środków, no.
A na koniec, bo i tak tego nie obejrzycie, a na koniec po prostu
Nie, nie, nie spoileruj to na koniec. Ale no tutaj główną love interest, czyli tutaj miłością głównego bohatera jest gra ją FKA Twigs, czy jakoś tak coś.
ona w ogóle bardzo słabo gra, ta aktorka. Ta aktorka, i nie, przepraszam, nawet nie ta aktorka.
No.
Mi się
Ona jest piosenkarką chyba, tak?
wydaje, że w tym filmie w ogóle zatrudnili ludzi, którzy idziecie na takie, wiecie, są takie szkoły aktorskie, nie? I oni weszli do takiej szkoły aktorskiej i powiedzieli sobie, wiecie co? Damy wam szansę zaistnieć w filmie hollywoodzkim.
Ta, wokalistka.
I, no, to może chociaż lepiej śpiewa niż ten. No w sumie tam jest ta scena, w której ona śpiewa. I oni ich zatrudnili i tyle. I oni się pojawili na planie i wtedy się okazało, że naprawdę trzeba na tym planie zagrać, nie? No i się tu pojawiły kłopoty, bo to już nie jest jednak teatrzyk dla najmłodszych, gdzie grasz drzewo, tylko trzeba coś pokazać i rzeczywiście zaprezentować swoje umiejętności aktorskie, a tych umiejętności aktorskich brakuje.
I umieć mówić też, no. Ale Bill Skarsgård nie jest złym aktorem wcale.
Ale ja nie powiedziałem o nim źle.
Okej, bo mówiłeś ogólnie tak o wszystkich aktorach, mam wrażenie.
On gra totalnie jakąś emo wersję odklejeńca i ja rozumiem, że odklejeniec o to chodziło, ale on mi w ogóle przypomina postać Erika z Kurczę, jak to się nazywa ten film? Szkoła dla elity. Tam jest postać Erika taka i on totalnie, jak ja na niego patrzę, to ja widzę Erika i nie mogłem tego przez cały...
A.
Ja wam tu wrzucę zdjęcie go i wrzucę zdjęcie tego Erika. Ja nie mogłem przestać myśleć, że to jest po prostu ta postać. Taki po prostu buntownik, który... scout, który lata po chatach i mieszka sobie gdziekolwiek. Ten film, te postaci w tym filmie po prostu istnieją w przestrzeni. <laughs> Istnieją w przestrzeni.
Nie, te postacie jakby...
One nie mają żadnego rozwinięcia. Te motywy w tym filmie, motywacje aktora, motywacje tego głównego bohatera są nie wiem czym podparte. Ten główny złol, który jest, my w ogóle nic o nim nie wiemy. Co my o nim wiemy?
No. No nie za dużo. Ale też ogólnie, no ona ucieka właśnie przed jakimś złolem, bo ma jakieś nagranie i zobaczyła coś, czego nie powinna, była świadkiem i uczestnikiem w pewnym sensie pewnego wydarzenia.
Ja nie wiem, w jaki sposób to wideo miałby pogrążyć tego typa.
No.
Przecież na tym to jest
Szepcze do ucha. Na tym wideo.
irracjonalne, totalnie nieracjonalne. Co to miało pogrążyć? To jest... Ten film, przepraszam, ale on jest... On ma takie kretynizmy, tego nie będę musiał pikać na szczęście.
No on jest głupi strasznie. Jest głupi strasznie, no.
On ma takie kretynizmy ten. To, co mi się podobało w tym filmie, to jest jedna z końcowych scen, która ona jest bardzo brutalna i
Też chciałem powiedzieć, że ta scena jest coś, to jest coś tak kuriozalnego, ale tak <laughs> śmiesznie zrobionego przy okazji. Mam wrażenie, że oni sami bekę mieli, jak to kręcili.
ona jest tak brutalna po prostu, że ja mam...
O tą scenę z mieczem, tak?
Tak.
No, to było kozackie. To był taki John Wick kuźwa chodzący tam, nie?
Ale ja wam powiem, ja momentami aż tak się z obrzydzenia po prostu, bo tam są takie sceny mocne,
No, było bardzo brutalne. Bardzo brutalne było. Jak w Deadpoolu, no, mocniejsze nawet bym powiedział.
mocniejsze, bo w Deadpoolu to masz motyw chociaż śmieszkowy, a tutaj ta brutalność po prostu, moim zdaniem,
No. Ale jak ja oglądałem tę scenę, to mi ciężko było się nie śmiać. Byłem jedyny na sali, <laughs> jak ja widziałem, jak to wygląda kuriozalnie i głupio, to mówię, nie, no dobra, za tą scenę, za to, jakie to jest przaśne po prostu, to macie ode mnie +1 na ocenie. Także, kochani, ta ocena, jaką wystawię, już będzie z tym +1.
no ta ocena... Ja też nie jestem zdania, że ten film był tragiczny, jak krytycy mówią, bo bardzo krytycznie niektórzy krytycy oceniają, że ten film to jest w ogóle totalnie...
Nie, ja też nie uważam, że jest to najgorszy film, jaki widzieliśmy.
Nie!
Ale efekty specjalne są gówniane jak...
Te kruki, te kruk, o masakra.
Jakby Paweł teraz poszedł do toalety, wrócił za 10 minut, to by zrobił te efekty specjalne.
No, ten kruk, który tam jest. Ten green screen, który widać, jak oni samochodami jeżdżą na przykład tam w którymś momencie.
Ja mówię, o Boże.
I to slow-mo walone za każdym razem, jak tamten gościu go do wody wrzucał.
A to akurat mi się podobało.
To mi się nie podobało.
A mi się podobał ten efekt.
Dla mnie tandetne to było, jak nie wiem.
Ten efekt akurat mi się podobał, bo mi się podoba ten ruch kamery, w którym on się tak przechyla. To jest to samo, co było zastosowane w Bad Boysach ostatnio, co Will Smith dostaje, nie Will Smith, Martin Lawrence dostaje tego ataku i on tak pada.
Ale to było... To byłoby fajnie, jakby to było raz zrobione, ale za każdym razem, jak on go wrzuca do tej wody i to samo, to już miałem takie, Boże. Już zrozumieliśmy, że to jest coś ważnego, kiedy wrzuca do wody go. Zrozumieliśmy, naprawdę.
Ja szczerze nie wiem, jak tutaj wypada oryginał przy tym wszystkim, bo ja oryginału nie oglądałem. I nie wiem, jak tam jest tłumaczona ta historia tego wszystkiego, ale my tutaj nie poznajemy żadnych większych szczegółów.
Nie.
To jest po prostu, jesteś wrzucony w jakiś moment, w którym koleś nie ma totalnie, motywacje kolesia są w żaden sposób nieuzasadnione. Jesteś wrzucony w jakiś motyw.
Ja tylko dodam, że oni się spotykają w ogóle w szpitalu psychiatrycznym. W ogóle sobie uciekają bez problemu z tego szpitala.
To w ogóle to seriale.
On wie, gdzie uciec. Ten gościu w ogóle, nasz główny bohater, widzimy, jakby poznajemy go, kiedy on faktycznie jakieś problemy chyba ma te psychiczne.
Tak.
Ma jakieś tam depresję czy coś w tym stylu.
A to też nie jest wyjaśnione, żeby było jasność, to nie jest potem ani w trakcie filmu
To też w ogóle nie jest wyjaśnione. Jedna scena chyba jest na początku, jakaś tam z młodości jego.
i na koniec jakieś jak tam ma przebłyski. I to nie jest w żaden sposób wyjaśnione.
No tak. On w ogóle wybiega i się zachowuje jakby normalnym człowiekiem. Wiadomo, że tam jakieś środki przy okazji biorą, więc to może w jakiś tam sposób to tłumaczyć, ale mimo wszystko oni w ogóle nie zachowują się, jakby mieli jakiekolwiek problemy psychiczne, nie?
Mi się wydaje, że to może był jeden wielki sen tych ich. Nic nigdy nie miało miejsca. Chociaż nie, bo no dobra.
Ja bym wolał, powiem szczerze, że ten seans to byłby mój sen, koszmar jakiś, a tu jednak niestety w rzeczywistości to oglądałem.
No film jest średni bardzo i mi ta scena końcowa bardzo podbija ogólnie. Może nie bardzo, ale podbija, bo mi się ona podobała.
Ta z mieczem?
W sensie ona była...
Mi też. W sensie, dla mnie była głupia po prostu, ale zabawna i całkiem przyjemnie się to oglądało, jakie to było...
Dla mnie to nie było zabawne akurat.
Ta brutalność była dla mnie podkręcona.
Dla mnie brutalność była ogromna. A to, że w ogóle tam on biega ci tam dalej w ogóle na operze, słuchają sobie muzyki, ty wszystko się dzieje, ty, a tutaj
Nie. Nie, ale tutaj no kuriozum goni kuriozum, no. Nawet ta scena jest strasznie kuriozalna przecież, jak on ich tam wszystkich kosi, ale
w ogóle główny tam jakiś jeden z głównych twórców tego oryginału po prostu podobno tak obśmiał ten film, że to jest poezja, nie? Że po prostu totalnie go zhejtował. Nie wiem, no ja wam powiem <laughs> szczerze, ten film jest...
nie wiemy też w ogóle, dlaczego on akurat dostaje tą moc, a nie ktoś inny.
Nie wiadomo nic, to w ogóle...
Kim jest ten gościu w ogóle, który, co mu daje tą moc, też nie wiadomo.
Nie wiadomo, ten główny złol, nie wiadomo tak naprawdę co on robi. Tam są jakieś sceny, w których on coś robi, ale my nie wiemy co on robi. Bo nagle widzisz, że raz...
Jakieś dziwne, jak dziwnie szepta w ucho i nagle gada w jakiejś starej mowie i nagle oni się go słuchają. Ale faktycznie nie ma za bardzo wytłumaczonych, jakby skąd pochodzi czyjaś moc, jak ona działa do końca.
Nic, żadnych... Nic tam nie ma w tym filmie nic nie ma wytłumaczonego.
No.
W tym filmie dosłownie nic nie ma wytłumaczonego. To jest po prostu tak, jakby tam brakowało 40 minut jakiejś ekspozycji i tłumaczenia tego, co się dzieje.
Mhm.
Bo nie wiem, bo może jak ktoś oglądał oryginał, to jest w stanie powiedzieć, o co chodzi, chociaż też wątpię. No taki film, który jest remake'iem, nie powinien stwierdzać, że ty oglądałeś oryginał, więc sobie dopowiesz, co się działo.
No pewnie.
No bo w tym filmie jest totalnie... No ta historia jest fabularnie z takimi dziurami.
No tam się w ogóle nic kupy nie trzyma, no umówmy się, że to naprawdę ta relacja nawet głównych bohaterów, znaczy czemu oni są, czemu on ją do niego ciągnie albo go do niej ciągnie, no. Mam wrażenie, że oni jedyne na czym polegają to, że są dziwni obydwoje, w jakiś sposób zepsuci i fizyczność, bo tam generalnie dosyć, jak oni są jeszcze razem, to nie będę spoilerował, znaczy to nie jest spoiler, no bo to jest początek filmu, że ona umiera.
I pod wpływem substancji ciągle.
Ale generalnie przez ten początek jest bardzo dużo scen współżycia.
No.
I to takich mocno obrazowych. Więc ja mam wrażenie, że jedyne na czym ich relacja polegała, to jest fizyczność. A później on jest wielkim mścicielem, żeby ją pomścić, odzyskać jej ducha, bo ona jest jego największą miłością.
Ale...
Oh.
Czy kiedyś kochałeś?
Tak.
Kochaj mnie mocniej. I w ogóle to randomowo, jak, że to musi być czysta miłość i potem on wątpi i dlatego ją traci, a potem nagle przestaje wątpić, ale czemu przestaje wątpić, nie wiadomo.
I dlatego traci tą moc. A przestaje wątpić, a i tak, ale on później musi poświęcić siebie. On już później na inny deal poszedł, nie wiem czy zauważyłeś. Bo na początku mógł ją uratować i sam też żyć, a później było tak, że on musi za nią odejść, jak ją uratuje nawet. Więc to takie dziwne.
Wiecie co?
Dziwne, pogmatwane, nielogiczne, kuriozalne, głupie. Co by tu jeszcze dorzucić, jakieś przymiotniki?
Jesteś wrzucony w ogóle w jakiś po prostu szał jakiegoś typa, co sobie chodzi i nie może umrzeć. To jest opis tego filmu.
No, dziwne, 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 dziwne.
Szał psychola pod wpływem środków, który nie może umrzeć i robi zemstę nie wiadomo za co.
No. Ale Bill Skarsgård akurat tutaj nie uważam też, kurczę, no tak szczerze, do tej sceny, gdzie wyskoczył jako Yamakashi z tą kataną, to fakt... Tam zagrał fajnie takiego psychola, który ma wyrąbane, bo jest nieśmiertelny, ale wcześniej no, grał takiego emo boya. Ty wiesz, czy mi się to kojarzyło? Jakbym oglądał spin-off jakiś do Sali Samobójców tej pierwszej. Tego polskiego filmu.
No.
<laughs> I mówię, ty, młody Gierszał jako emo wrócił. <laughs>
No ten film jest no średni.
No jakby w tak...
Ale też nie podzielam, tak jak niektórzy by dali tu na przykład 2, to...
Nie, no aż tak to nie, ale faktycznie uważam, że on mógłby być hitem, gdyby to było nagrywane w tych czasach w Polsce.
No nie.
Mógłby być hitem, jak był nagrywany tuż po sali samobójców. Bo wtedy to ludzie, wtedy był hype na emo, wszyscy byli smutni, ciężkie życie mieli, bo nie mogli sobie pograć w komputer. <laughs> Więc wtedy ten film mógłby pójść.
No.
A tak to teraz wszyscy mają z tego bekę, bo ten film naprawdę, i jeżeli chodzi o efekty, i jeżeli chodzi o treść i w ogóle wszystko to wygląda, jakby był 20 lat do tyłu minimum, nie?
Jakby to kręcili właśnie w czasach, kiedy ten... Na 30-lecie Kruka.
Tak.
Ja nie mam nic wartego dodania o tym filmie, sorry więcej, ale dla mnie ten film jest po prostu...
No, żenujący trochę, no nie ma co ukrywać.
No, aż cały aparat włączyłem. Bardzo średni.
No naprawdę jest jedna scena, która faktycznie mi też ten film uratowała. Jestem w szoku, że akurat ta sama co mi wybrałeś.
Dlatego ja też policzę tutaj do tego z tym, do +1 do mojej oceny.
No, +1 dam do oceny.
Pamiętajcie o tym, że jest +1 do mojej oceny, więc odejmijcie sobie to 1.
Nie no, tak szczerze, jakby to jest część filmu, więc ocenię tak faktycznie, podwyższyło mi to trochę ocenę filmu, więc dam taką ocenę, jakbym dał. Bez tej sceny pewnie dałbym no pół niżej, myślę, no.
No. Już?
No myślę, że to, no... Kurczę, myślę. Dobra. No już.
Ile dałeś? O kurde, aż tak? Ja dałem 5. Dałbym normalnie pewnie 4,5. A 4,5, a 4, 4,5, 4,25, no to na mnie jest bardzo nisko.
Ja normalnie bym dał 3,5. No.
To jest taki poziom weteranki.
No.
Weteranka wyznacza tutaj, no to było trochę lepsze niż weteranka.
Było lepsze niż weteranka.
Trochę lepsze przez to scenę, że to...
Bo chociaż jedna fajna scena była.
Tak. Ty, rzeczywiście.
Chociaż była, dla mnie ona była fajna przez to, że była tak kuriozalna i tak przejaskrawiona, tak głupia, że to było coś, czego ja poczułem, że mój wtedy, mój żołądek takiego właśnie dzbana, który lubi jakieś głupie sceny, powiedział: o Jezus, jak ci dobrze.
No. Ale rzeczywiście, weteranka to chyba będzie taki mój wyznacznik słabych filmów, nie? To jest po prostu...
No.
No. Ja nic więcej nie mam do tutaj.
Ja dodam co do zarobków, bo już gadaliśmy, że to jest totalna wtopa, ale może przejdę, jako że film już praktycznie nie leci w kinach, bo no, nie cieszył się popularnością, to przejdę po prostu do zarobków.
No.
Budżet filmu to był mniej więcej 50 milionów dolarów. A uwaga, w USA na otwarcie zrobił 4,6 miliona dolarów. Do tej pory w USA ma zrobione 9,2 miliona dolarów, a na świecie jedynie 18,7 miliona dolarów. Także na samym budżecie są minus 30 milionów dolarów, jeszcze koszty marketingowe, więc bardzo ładnie wtopiliście pieniążki, moi drodzy.
Don't worry, be happy, to wam mogę poradzić, bo pieniędzy z tego nie będzie.
Filmu już raczej nie obejrzycie, bo zanim on wyjdzie u nas na kanale, to już pewnie nie będzie leciał w Polsce w kinach. Ale nie macie czego żałować.
Ale pewnie w streamingu. W streamingu da się radę.
<laughs> Nie macie czego żałować, naprawdę. Nie macie czego żałować.
No.
Jedyne co to może gdzieś to na YouTubie znajdziecie tą scenę, bo pewnie znając życie znajdziecie. Tą scenę warto sobie zobaczyć, chociażby żeby się pośmiać, czy żeby, jak lubicie brutalność, to jak najbardziej, jeżeli jesteście wrażliwi na takie rzeczy, no to z kolei nie polecam.
Jest bardzo brutalne. Aż byłem, no. Ona jest na taki poziom brutalności, gdzie to byś, nie wiem, kiedyś na jakiś taki...
Ja się zdziwiłem, że to nie miało erki.
A nie, no nie gadaj.
Nie miało chyba. W Polsce było 15 chyba.
No nie, no musiało mieć. No to jest R-ka w Polsce.
No tak, znaczy w Polsce są zupełnie inne oznaczenia, ale
No 15 to jest w Polsce jakby R-ka.
zaraz zobaczymy.
Na pewno musiał mieć R-kę za te sceny. Te sceny tak realnie wyglądają. Takie jakieś łamanie szczęki na tych.
No może być.
Musi mieć R-kę, niemożliwe.
Dobra, zostawmy to, bo teraz nie znajdę akurat.
Nieważne, dobra kochani, także po prostu nic nie straciliście.
Nic nie straciliście. No. Generalnie Bill Skarsgård lepiej się sprawdza pod dużym make-upem, tak jak grał w to. Tam zdecydowanie ciekawsza rola.
I będzie miał szansę w Welcome to Derry.
Derry. Tak. Tam go jak najbardziej z ukłonieniem się przywitam. Tutaj natomiast z wodą święconą bym go przywitał, <laughs> bo co tam się dzieje, to naprawdę, żeby ten film uznać za dobry, to trzeba być opętany.
Odklejony. No. <laughs> Dobra, dzięki bardzo, zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i...
Oglądajcie nas, kochani.
Tak. Na razie, cześć!
Trzymajcie się. Cześć.